Stać się towarzyszem. Nauczanie domowe. dwudziestego siódmego stycznia. List do Hebrajczyków, rozdział dziesiąty, wersety od trzydziestego drugiego do trzydziestego dziewiątego. Przypomnijcie sobie dawniejsze dni, kiedy to po oświeceniu wytrzymaliście wielkie zmaganie, to jest udręki, już to wystawieni publicznie na szyderstwa i prześladowania, już to stawszy się towarzyszami tych, którzy to przeżywali. Albowiem współcierpieliście z uwięzionymi, z radością przyjęliście rabunek waszego mienia, wiedząc, że sami posiadacie majątek lepszy i trwały. Nie wyzbywajcie się więc waszej ufności, która znajduje wielką odpłatę. Potrzebujecie bowiem wytrwałości, abyście po wypełnieniu woli Bożej dostąpili spełnienia obietnicy. Jeszcze bowiem krótka, bardzo krótka chwila i przyjdzie ten, który ma nadejść i nie spóźni się. A mój sprawiedliwy dzięki wierze żyć będzie. Jeśli się cofnie, nie znajdzie dusza moja w nim upodobania. My zaś nie należymy do odstępców, którzy idą na zatracenie, ale do wiernych, którzy zbawiają duszę. Autor listu do Hebrajczyków odwołuje się do czasu prześladowania. Zwróćmy uwagę, są wymienione cztery szyderstwa, rabunek mienia, prześladowania różnego rodzaju pewnie i więzienie. Cztery rodzaje presji tego świata na wierzących i cztery rodzaje niedogodności, uderzeń, cierpień. Chciałbym dziś jednak zwrócić uwagę nie bezpośrednio na tych, którzy to przeżywają, ale tych, którzy potrafią ich wesprzeć. Autor mówi zarówno o tych, których bezpośrednio dotyczyły te uderzenia, ale mówi też o tych, którzy stali się towarzyszami tych, którzy to przeżywali. I na tych towarzyszach chciałbym położyć tutaj akcent. Bo może tak być, że mnie bezpośrednio nie dotykają jakieś uderzenia tego świata, prześladowania, więzienie. Być może tak jest. Bóg mi tego oszczędził. Ale wezwany jestem do tego, by być towarzyszem kogoś, kto jest wyśmiewany, kogoś, kogo rujnują, kogoś, kogo prześladują i kogoś, kogo wrzucają do więzienia. Dzisiaj byśmy powiedzieli kogoś, kto ucieka przed wojną. Mamy stać się towarzyszami. Kiedy kogoś wyśmiewają, trzeba stanąć w jego obronie. Kiedy kogoś rujnują, trzeba wesprzeć go materialnie. Kiedy ktoś przeżywa prześladowania, trzeba stanąć po jego stronie. Kiedy ktoś jest w więzieniu, należy go odwiedzić i dać mu wsparcie. Ja mam stać się towarzyszem. To jest realne budowanie wspólnoty. To nie jest tylko opowiadanie, że jesteśmy wierzącymi. To nie jest tylko domniemanie, że jesteśmy Kościołem. Tu to się sprawdza. Kiedy, jak mówi autor, ty współcierpisz z prześladowanymi. Ci prześladowani są. Ci prześladowani cierpią. Pytanie tylko, na ile my współcierpimy, na ile my to rozumiemy, na ile my stajemy po ich stronie. Dopominamy się o ich prawa, wspieramy ich duchowo, modlimy się, wstawiamy się i materialnie przychodzimy im z pomocą. To jest wymiar mojej służby, to jest wymiar tego poczucia wspólnotowości, jedności. I to jest to, czego domaga się od nas dzisiaj Bóg. W Słowie Bożym woła do ciebie, żebyś był towarzyszem tych ludzi. Popatrz, wokół siebie masz takich. W węższym czy kręż, w węższym czy szerszym kręgu oni istnieją, oni są. Tylko chodzi o to, żeby moje serce było gotowe do tego, żeby współuczestniczyć w tym, co oni przeżywają. Nie tylko patrzeć na samego siebie. Zadanie dla ciebie na dziś. Pomódl się dzisiaj, pomyśl, popatrz najpierw naprawdę na grono takie najbliższe sobie, żeby wszystkie oznaki jakiegoś uderzenia świata, czy niewierzących, czy jakiekolwiek znamiona prześladowań dały ci tobie okazję do stawania po stronie tych, którzy są słabi, odsuwani, prześladowani, w jakikolwiek sposób marginalizowani. Przyjdź im z pomocą, tak jak potrafisz. Sercem, które współcierpi z ich doświadczeniem. Niech Ci w tym błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty.